How are you? To bardzo powszechne pozdrowienie, ale czy tak naprawdę wiemy, jak na nie zareagować? Jak odpowiedzieć? Można najprościej powiedzieć to samo, czyli odpowiedzieć How are you? Tak postępuje większość osób. Każda pozytywna odpowiedź będzie mile widziana w tym miejscu, czyli na przykład fine thanks. W ten sposób też nikogo nie zdziwimy i będzie się czuł pozdrowiony. Jeśli powiemy very well thanks, to również zabrzmi dosyć naturalnie. Można poprzestać na zwyczajnym good. To też dobrze. Jeśli użyjemy takiego zwrotu, który znamy z podręczników, fine, thanks and you, nie będzie to zbyt ciekawie brzmiało. Tak nikt raczej nie mówi. Najgorzej, jeśli w odpowiedzi zaczniemy narzekać. Terrible, I couldn't sleep last night and... Tego proszę nie robić. Powtórzmy. Na pozdrowienie how are you odpowiadamy how are you, fine thanks, good, very well thanks. To wszystko dobre odpowiedzi. Fine thanks and you brzmi książkowo, nie polecam. Najgorsze jest narzekanie. Proszę, nie opowiadajcie, jakie macie problemy. To nie jest pytanie, to jest zwyczajne pozdrowienie. Więc użyjcie innego zwrotu, który również pozdrowi kogoś. Jeśli podobał Wam się ten film, proszę polubcie go i zasubskrybujcie mój kanał.